Chwała Bogu. Wczoraj, jak tak rozmawialiśmy z bratem Łukaszem, brat mówił coś takiego, że zerwał tutaj kłos z pola obok i to zboże już było dojrzałe. I takie przyszło mi takie zrozumienie do głowy, że użyłem taki obraz, który pamiętam jeszcze z czasów dzieciństwa, że rodzice zawsze mówili, że jak te kłosy są już dojrzałe, to one się tak kładą pod swoim ciężarem. Gdy łodyga usycha, to te ziarno kładzie poza ten kłos w dół. I taki mi obraz przyszedł do głowy, że tak samo jest, będzie z chrześcijanami w czasach końca. To będą ci chrześcijanie gotowi na przyjście Pana, którzy po prostu Mu oddadzą pokłon. Oddadzą pokłon w uniżeniu, bez pychy. To będą właśnie te takie gotowe kłosy do żniwa, które będą w stanie przyjąć Pana Jezusa Chrystusa. I też mi takie przyszło taki obraz i zrozumienie, że Pan Jezus jest tak taki rolnik, który jak tutaj przychodzi tutaj do naszego kościoła przez Ducha Świętego, który przechadza się pomiędzy nami, jak pomiędzy takimi kłosami i patrzy, który kłos już jest gotowy. I tak pomyślałem, jak tam poszliśmy z bratem Łukaszem na pole i obserwowaliśmy te kłosy, pomyślałem, gdzie ja sam należę pośród tego łanu zboża i jakim ja sam jestem kłosem, bo widzieliśmy na tym polu kłosy, które już były gotowe do młócenia i widzieliśmy też kłosy, które były zielone, które one też będą młócone podczas żniw, ale one były zielone, niektóre kłosy były puste. <clears throat> I tak generalnie odnosząc do tego, co Pan pokazuje przez swoje dzieła, przez stworzenie, widzimy wszędzie Ewangelię. Choćby na tym na przykładzie tego łanu zboża. I też tak, jak czytałem dzisiaj z pierwszej Księgi Mojżeszowej, to był obraz, sen, który tłumaczył Józef Faraonowi. Tam było 7 lat chudych i 7 lat obfitości Pana. I to był opis, że przed tym głodem Pan dał takie lata obfitości, takie tłuste kłosy, takie pełne, i z tych tłustych, pełnych kłosów przez te następne lata głodu cała ziemia się mogła nasycić. I tak to odniosłem do tego, że tak samo jest z nami, chrześcijanami, że z tych takich właśnie, z takiej wartościowej pszenicy ktoś może po prostu czerpać, że może się nakarmić po prostu tą obfitością, którą Pan daje w Chrystusie Jezusie. I każdy chrześcijanin, który należy do Jezusa Chrystusa, jest takim pełnym pszenicznym ziarnem, z którego wielu się może nakarmić, z którego wielu może po prostu czerpać tą światłość. <clears throat> I tak jak obserwowaliśmy jeszcze to pole, to co zauważyliśmy na tym polu, że te kłosy, które układają się w pokłonie, które są pochylone, one tak jakby się gromadziły razem, wspólnie, do takiej grupy. I też mi to tak obrazowało taki obraz chrześcijan, którzy jeśli należą do Chrystusa, oni łączą się po prostu w grupy, takiej spójne, takiej jedności. A pomiędzy w tym łanie zboża było widać na przykład te zielone kłosy, które tam bardziej odstawały od tej reszty. Było widać też chwast, który, jak wiemy, Pan Jezus przy żniwobraniu zostanie usunięty ten chwast z tego łanu zboża, a zostanie zostawione tylko to, co wartościowe, czyli ta wartościowa pszenica, którą wybierze Pan Jezus, którą zbierze do spichlerza. Jeszcze chciałem przeczytać tak teraz. Pan mi dał takie słowo w odniesieniu do Pana Jezusa Chrystusa. Wtedy rzekł im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chleb Boży to ten, który z nieba zstępuje i daje światu żywot. Wtedy rzekli do niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus: ja jestem chlebem żywota. Kto do mnie przychodzi, nigdy łaknąć nie będzie. A kto wierzy we mnie, nigdy pragnąć nie będzie. Lecz powiadam wam, nie wierzycie, choć widzieliście mnie. Wszystko, co mi daje Ojciec, przyjdzie do mnie. A tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. <clears throat> Dalej w 47 rozdziale. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że kto wierzy we mnie, ma żywot wieczny. Ja jestem chlebem żywota. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i poumierali. To natomiast jest chleb, który zstępuje z nieba, aby nie umarł ten, który go spożywa. Ja jestem chlebem żywym, który z nieba zstąpił. Jeśli kto spożywać będzie ten chleb, żyć będzie na wieki. A chleb, który ja mu dam, to ciało moje, które ja oddam za żywot świata. I też mi przyszedł taki obraz i zrozumienie, że Jezus jest tym prawdziwym, czystym, wartościowym chlebem, z którego wielu po prostu może się nakarmić. Dzisiaj wiemy, jak jest w rolnictwie. Jest to rolnictwo modyfikowane i tak w odniesieniu też do tej pszenicy, która tam jest hodowana, jest to pszenica modyfikowana. Często to ziarno jest takie mało wartościowe i chleb z tego ziarna też nie jest zbyt dobry. A za to Pan Jezus jest tym czystym chlebem, który nie ma żadnej domieszki trucizny i kto się karmi z niego, <clears throat> będzie tak samo czysty jak i on. Będzie zdrowy, będzie mógł chodzić w tym zdrowiu. I jak się patrzyłem, tak miałem takie zrozumienie tej modyfikowanej pszenicy, to przypominało mi trochę to takie współczesne chrześcijaństwo, które jest w pewnym sensie modyfikowane przez dzisiejszy świat, zepsucia, grzechu i to skaża po prostu to dobre nasienie. A Bóg jest takim dobrym rolnikiem, który sieje dalej to czyste, dobre nasienie na tej ziemi, z którego potem może być chleb i z którego potem wielu może się nakarmić. I na tym zakończę. Chwała Bogu. Amen.